Cześć, witajcie na kanale emigrandaTV. Już dawno nas nie było, no ale przepraszamy, ale życie płynie, też mamy inne rzeczy, nie tylko kanał na YouTubie. Postaramy się mimo wszystko w najbliższym czasie troszkę więcej filmów dla Was nakręcać. Mamy nową kamerę, stara nam się popsuła, musieliśmy ją wymienić. No i mamy nadzieję, że będą tego bardzo fajne efekty. 15 marca odbędą się w Bawarii lokalne wybory, wybory do rad gmin, rad miast, na prezydentów czy tam burmistrzów miast oraz do powiatów. Jeśli mieszkacie co najmniej 3 miesiące, podobno w niektórych przypadkach 2 miesiące, no ale w naszym przypadku to są 3 miesiące w Bawarii, to macie prawo wziąć udział w tych wyborach jako obywatele Unii Europejskiej. I no my, jako że mieszkamy półtorej roku tutaj, to mamy do tego prawo. Co więcej, wybory można przeprowadzić korespondencyjnie, nie trzeba iść do urn i kolega, nasz dobry kolega tutaj, który mieszka i też będzie brał w wyborach, ba nawet startuje w tych wyborach, powiedział, że zdecydowanie lepiej zrobić to listownie. Dlaczego? Jeszcze nie wiemy, ale dostaliśmy nasze karty wyborcze. No więc to jest duża okazja do tego, żeby zrobić taki open envelope, tak? Czyli weźmiemy teraz świeżo zastaną kartę wyborczą. Nigdy w życiu nie głosowaliśmy w Niemczech na niemieckie partie. Nie mamy pojęcia, jak to wygląda, więc jesteśmy bardzo ciekawi. No i co? Może już zaczniemy, prawda? Nie będziemy przedłużali. Nie wiem, jak się otwierać ładnie koperty, więc jeśli będzie brzydko wyglądało, to przepraszam. Wow, dużo papieru. My głosujemy w trzech wyborach do Rady Miasta, do Rady Osiedla. Jest 25 rad osiedli w Monachium oraz na prezydenta miasta, bądź panią prezydent, tak. Okej, co tutaj mamy? Wahlschein, jakieś papiery do odesłania zapewne i potwierdzenie, że to ja głosowałem. I instrukcja obsługi, o właśnie, jak, co trzeba zrobić. Okej, więc mamy 3 karty do głosowania. Powinna być koperta do odesłania, powinien być Wahlschein, czyli ten papierek, który muszę podpisać. No czyli tak, do tej koperty wkładam wszystko w całości już. Tutaj wkładam karty na głosowania, żeby to głosowanie było tajne i nie było wiadomo, jak zagłosowałem. Natomiast te papierki dodatkowe wkładam obok niezależnie i muszę to podpisać, że to ja głosowałem, żeby było wiadome, żeby nie było tak, że pójdę jeszcze sobie potem do urzędu, do lokalu wyborczego No dobra, zobaczmy. Najmniejsza karta. O, karta do głosowania w wyborach na prezydenta miasta. Po niemiecku to się nazywa Oberbürgermeister, bo w Niemczech tak samo jak w Polsce rozróżnia się włodarzy dużych miast i pozostałych miasteczek i małych miast. Tak więc mamy burmistrzów i prezydentów miast, a w Niemczech są burgermeistrzy i Oberbürgermeistrzy. Spotkałem się też z tłumaczeniem tej nazwy Oberbürgermeister na nadburmistrza, tak więc możemy mówić, że głosujemy na nadburmistrza. Głosowanie jest tutaj bardzo proste, 1x, jeden głos, mamy jeden głos, nic skomplikowanego. Super. No dobra, zobaczmy, co dalej tu mamy. Mamy też taką białą listę, o tutaj jest większa. Aha. Stimmzettel, aha, dobra, czyli karta wyborcza do naszego okręgu wyborczego, do naszej rady osiedlowej. Tak jak wspominałem, 25 rad osiedli jest w Monachium. Każda rada osiedli ma własną liczbę miejsc. U nas to jest 21 i to jest podobno jedna z mniejszych rad. I tutaj już pojawia się bardzo ciekawa rzecz, jak się głosuje w tych wyborach w Niemczech. Otóż zobaczcie, że każda lista jest takiej samej długości. Dokładnie ma 21 miejsc, tak? 21 kandydatów może startować. I my możemy tutaj zaznaczyć albo całą listę i nie przejmować się niczym, albo możemy rozdystrybuować 21 głosów, bo dokładnie tyle, ile jest miejsc w Radzie, tyle głosów mamy, po tych wszystkich listach względem ludzi, których bardziej lubimy. Są też jakieś bardziej skomplikowane zasady, na przykład jeśli zakreślę sobie jakąś tam listę, ale nie lubię jakiejś jednej osoby, to mogę ją wykreślić i wtedy wszyscy dostaną mój głos z wyjątkiem właśnie tej jednej osoby. Żeby było jeszcze zabawniej, na jedną osobę możemy oddać do 3 głosów i to tutaj w naszym przypadku jest tak zorganizowane. No więc mamy tutaj 3 nazwiska i te same i 3 kratki, żeby oddać do 3 głosów na tą osobę. To jest bardzo śmieszne. Jak widzicie, trzeba być dobrym z matematyki, żeby wziąć udział w tym głosowaniu. Co więcej, podobno wystarczy nie zaznaczać sobie iksiki, ale napisać na przykład 3 albo 2 i oznacza to, że oddaję na tą osobę 3 czy 2 głosy. Można też podobno oddać głosy na dwie listy, ale co się dalej dzieje, to już nie jesteśmy w stanie wam powiedzieć. Jest to mega, mega skomplikowane. No najbardziej podstawowe to albo oddajemy głos na całą listę, albo rozdystrybuowujemy je. Co jest ważne, nie można oddać więcej niż 21 głosów, ale można oddać mniej niż 21 głosów.
Więc na to trzeba zwracać uwagę i jak widzicie, no, jest to dosyć duża lista, ale mamy jeszcze wybory, sądzę, że to są wybory do Rady Miasta. W mieście Monachium jest w Radzie Miasta 80 miejsc. Oznacza to, że mamy 80 głosów. Zasady są w zasadzie takie same jak do Rady Osiedlowej, tylko wow, ta lista jest wielka. Jest wielka. Jest 17 komitetów wyborczych. Każdy wystawia 80 głosów, chociaż jeśli ktoś nie wystawia pełnej listy, to może też kilka głosów dać. To jest... Nie chcę wam powiedzieć, bo tego nie widzicie, ale ta karta jest wyższa niż Joasia. Albo przynajmniej tak samo wysoka. Wow. Dobra. Rozumiem, dlaczego nam kolega doradzał, żeby głosować listownie, wiecie? Jeśli wyobraźcie sobie, że dostajecie taką listę wyborczą i idziecie do urny. Ile wam to tam czasu zajmie? A jeszcze musicie dokładnie policzyć 80 głosów. Ja, to jest niesamowite. Wielkie. No dobra, no to zasady, tak jak mówiłem, są takie same, tylko jest więcej list wyborczych. I no co, no nie będę może wam prezentował wszystkich partii, bo już zrobiliśmy sobie rozeznanie trochę, kto startuje, mamy nasze preferencje. Startują wszystkie najważniejsze partie w Niemczech, o nich już wam opowiadałem na jednym z filmów. Startuje też trochę lokalnych jakichś takich grup wyborczych. Aha, dobra. Jeśli mieszkacie w Bawarii i nie wiecie, na kogo głosować, to przynajmniej w przypadku Monachium istnieją odpowiedniki latarników wyborczych, gdzie odpowiedzi danych partii są porównywane z odpowiedziami, jakie osoba tutaj wykonująca sobie tego latarnika, jakie poglądy ma, jakie ma idee, co się najbardziej zgadza, co nie. Nie jest to idealne, wiadomo, to jest tylko jakiś sposób uproszczenie. My wykonaliśmy takiego latarnika wyborczego i to, co nam się nie podobało, to to, że nie ma wagi, tak, że i pewne pytania no, nie mają tak dużej wagi dla nas jak inne, no ale możecie sobie zrobić i zobaczyć tak z ciekawości, jakie wyniki wam wychodzą. I może na koniec, w przypadku wyborów do prezydenta, na prezydenta miasta, No to jeśli dana osoba nie dostanie 50% głosów, to będzie druga tura z dwoma najwyższymi postaciami. I jak już wspominałem Wam w jednym z filmów, w Bawarii w wyborach landowych, tak samo jak w wyborach federalnych, istnieje 5% próg wyborczy, natomiast w wyborach lokalnych takiego progu nie ma. To oznacza, że jeśli głosujemy w wyborach do Rady Miasta, wystarczy nie więcej niż tam 1% i tam bodajże 26 setnych procenta, żeby dostać się już jako lista do Urzędu Miasta, a więc każdy głos ma znaczenie. Tak więc jeśli tu mieszkacie, zachęcamy Was do pójścia do wyborów. To od tego przecież zależy, jak będzie wyglądało najbliższe Wasze otoczenie. To od samorządowców zależy to, czy jak doinwestowane będą przedszkola, ścieżki rowerowe, jak zadbane będą parki, tak więc warto wybierać mądrych ludzi, którzy będą dbali o wasze otoczenie. A jeśli nie mieszkacie w Bawarii, a obejrzeliście ten film, to mam nadzieję, że wam się on podobał, że zaciekawiło was, że wielkość tej listy, tej karty wyborczej też was rozbawiła trochę. No i co? Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Życzymy wam miłego marca, miłej wiosny, czy jakiejkolwiek pory to oglądacie obecnie i co? Trzymajcie się, cześć.
Mieniu, czy to koronawirus? Czy to koronawirus cię <laughs> zainfekował?
No, jestem przeziębiony, tak. Dlatego słyszycie to w moim nosie.